That full version will have. No właśnie. Czyli jednak ta gra raczej wyjdzie. Damn. Ale into the pit mi to zajeżdża. Sia, witam was wszystkich serdecznie bardzo, z tej strony Chucken w kolejnym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem Five Nights at Freddy's Project Box Playable Teaser. Jest to gra oparta na jednym z książek albo visual novelek, nie, to się nazywa inaczej. Light novelek, o właśnie, light noveli FNAFa, jakiegoś sequelu The Twisted Ones. Jest to fangame, który miał wyjść dawno temu, ale nie wyszedł ze względu na to, że twórca porzucił projekt i ktoś dzięki udostępnionym asetom był w stanie odwzorować tą gierkę od zera tak jakby. Nie wiem, nie jestem pewien, nie siedzę dokładnie w tym temacie, ja tylko mówię to, co słyszałem, to, co czytałem i nie wiem, czy ta gra wyjdzie, więc raczej cieszmy się tym, co teraz będziemy mieli. Ja nie wiem, na czym ta gra polega. Ona to jest po prostu pikselowa gierka a la FNAF 1, FNAF Sister Location, coś w tym stylu, I guess. Nie zagłębiam się dość w książkowe fabuły, nie fabuły. Będziecie musieli mi to wytłumaczyć w komentarzach oczywiście. Względnie nie przedłużając, przejdźmy do gry. Mam nadzieję, że da mi ta gra jakiś tutorial, nie? Że coś. I podobno jest to, nie wiem, pod ziemią się odgrywa. Zrobiłem sobie taki mały research odnośnie The Twisted Ones i w ogóle. Więc no, First Night, Suspicion. Czemu ja siedziałem w pudełku puppeta? Aj. O, halo? Pod trójką? Pod czwórką? Okej, pod spacją mam włączenie energii. What do I have to do? View cameras. To jestem ja. O! Freddy's hi. Co oznacza to hi? Po mojej prawej. What the fuck is going on in here? Ale to jest posrane. Art style w tym wygląda zajebiście, to muszę przyznać. Exit cameras? On. Paudzielisz. Idź mi z tym. Hold door? The fuck do you mean hold door? Hold door? Hold door? Hold door? Check door? Okej? What the fuck is going on with this game? Pod szóstką mogę się ukryć w boksie, ale po co? View cameras. Czemu ja cały czas słyszę hi? I czemu Fredongo chciał mi wbić?
Wypraszam sobie, wypierdzielaj balon śmieciu. Czemu Fredongo chciał mi wyważyć drzwi? On wygląda kuźwa jak Freddy's Sister Location. Ale kurna, jak jest przy drzwiach, wygląda inaczej. Musicie mi to kurna wytłumaczyć, na czym to polega, dlaczego to tak wygląda. On znowu idzie po moje dupsko. On ma pattern, że idzie tędy jakoś. 7? Na siódemce gdzieś jest? Jest, na siódemce stoi. I znowu brak energii. No ten balon śmieć mnie wykończy. Wywalaj. Dobra, on jest tu i podejdzie mi znowu od lewej strony. 4, 4, 4, 4! 5? 4? Hold door! Check the door, what the fuck is going on here? O, wiedziałem, że kurwa. Czy ja mogę switchnąć energię? Can I? Balon śmieciu. Dobra, czyli tej nocy mam do czynienia tylko z Fredongo, I guess. Czy o ile w ogóle są tutaj dodatkowe noce. A co jeżeli pozwolę mu wejść i się po prostu ukryję w boksie? Mogę tak spróbować zrobić. Tylko nie wiem, jak długo w boksie mogę zostać, bo narasta mi coś takiego jak suspicion. Tutaj mogę się oglądać, nie wiem czemu. Ósemka to jest tu, czyli on musi przejść przez siódemkę również, dobra. Hi, to prawdopodobnie balon śmieć cały czas do mnie mówi. Oczywiście. Wywalaj, śmieciu. Czy ja mogę coś zrobić, żeby sprawić, żebyś kuźwa mi tutaj nie właził? Dobra, ty jesteś w stanie mi tylko od lewej strony drzwi podejść, czyli 4. Dobra, hide in the box now. Nie wiem, czy suspicion mi tak narośnie, że on kurna chyba za wcześnie chyba wszedłem, no ale zdążyłem. Okej, tak też mogę go odganiać, żeby mi nie wyważył całkowicie drzwi. Bo widzę, że tutaj są pęknięcia teraz jakieś. Czy też tak mogę się kryć? I don't fucking like it. Nie wiem, co będzie mnie czekać drugiej nocy.
Oh god. Nie ogarniam, jaka tu jest fabuła, o co z tym chodzi, czemu kuźwa Freddy ze Sister Location do mnie idzie w takiej formie, a pojawia się w innej formie. The Twisted Ones, rozumiem, ale kurde nie jestem w stanie ogarnąć fabuły tego. Switch power. Spacja, okej. Okej, on mi jeszcze raz tutaj przyjdzie. Mogę po prostu odczekać to znowu w pudle. O! Albo nieważne? Okej, I don't get it exactly what is going on here, ale gameplay wygląda zajebiście. Art style wygląda dokładnie zajebiście. Second night. Okej, I can try. Ja chociaż nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Będę miał chyba teraz dwa drzwi do ogarnięcia. Coś w tym stylu. Ja po prostu siedzę cały czas w pudle. Why? Tam, gdzie jest kukiełka. Krew? The fuck do you mean krew? Czy ktoś jeszcze idzie po tak, idzie po moje dupsko Bonnie oczywiście. Czyli będę musiał manewrować pomiędzy Bonnie a Freddym. No i oczywiście ten śmieć. Wywalaj, kurna śmieciu. View cameras. Ta, to jest stanowczo Bonnie, ewentualnie Springtrap. Okej, chyba jak tu podchodzę, to mi nie będzie odłączał tego tak łatwo. Okej, Bonnie nadal tam stoi. Tym razem może Freddiemu po prostu holdnę drzwi. Dobra, czyli jak podchodzę przy hi, hello. O, nieważne, nieważne, nic się nie stało, muszę się cofnąć. Czyli to nie ma znaczenia. Wywalaj. O god, ale to będzie przesrane. Freddy jest blisko, bo tak, to jest Bonnie. Oj, tak, to jest Bonnie. Ale mam przesraną sytuację teraz. Freddy zaraz przyjdzie. Hold door. Tam też Bonnie! Ale mam przesrane. Ale mam przesrane. Ale mam przesrane. Hold! Nie mogę holdnąć! Czemu nie mogę hold?
Okej, czyli jak nie ma energii, to nie mogę holdnąć. Rozumiem, takie stuknięcia oznaczają, że ktoś mi stoi przy drzwiach. I like this game, podoba mi się. Kurwa. Pod spacją mogę robić rzeczy, też zauważyłem. Czyli nie muszę po prostu klikać myszką na to. Dobra, czyli mam do czynienia z Bonnim i Freddym tutaj. Jak wygląda w ogóle sytuacja z moimi drzwiami, które Fredongo mi tutaj już wyważył? Jest zapisane, okej. Czyli muszę manewrować z tym. Spacja, switch power. Ciekawe, kto będzie trzeciej nocy, prawdopodobnie Foxy, ale jak mam na przykład odeprzeć Foxy'ego? Albo Chikę, mogą mi... To może być on. A Chica może być niby w kuchni. Prawdopodobnie będą mi stopniowo do mnie podchodzić. To jak oni tutaj. Dobra, jest to do ogarnięcia. Po prostu muszę być bardziej pewny siebie. Czy jak wyłączę energię sam... O! Okej, gnojku. I know what you did. Dobra, Freddy zaraz przyjdzie, Bonnie też. Obydwoje. Oj, nie wiem, czy mi suspicion, kuźwa, wystarczy. O, Freddy. Bonnie. Come on, come on, come on, wyłaź stąd. Exit box. Okej. Czyli tak też można robić. Oczywiście, balon śmieć, wypiełdalaj mnie stąd. Okej, dobra, czyli jestem w stanie to ogarnąć. Oni też mogą stopniowo tutaj podchodzić, więc cały czas w pudle nie mogę siedzieć. Muszę to też manewrować pomiędzy holdowaniem drzwi, a tym. A, Freddy zaraz przyjdzie, to się może ukryje, bo te drzwi ledwo wytrzymują. A na Bonniego po prostu przytrzymam drzwi. Czyli Freddy teraz mi przyjdzie, Bonnie na razie czeka. Myślę, że Bonnie też zraszuje po nim.
Cztery. Dobra, jest. Do pudła. Hide in the box. Okej. Siema, Freddy, co tam u ciebie? Exit the box. Bonnie jeszcze nie przyszedł. Jak wygląda sytuacja z Bonnie? Bonnie zaraz przyjdzie, okej. Freddy się wycofał. Freddy na razie odpoczywa. Znaczy, Bonnie na razie odpoczywa. Okej, I see now. O, jest przy drzwiach. Sześć. O, zdążyłem! O. Oj, będę musiał przytrzymać drzwi. Okej. Freddy'ego jeszcze nie ma. Jest już przy drzwiach. Cztery. Muszę przytrzymać drzwi. Ze względu na suspicion. Hold door. Hold door. O, no serio? Ale to był beznadziejny timing. What the fuck, man? Czyli po prostu najlepiej się chować w boksie, tak czy siak. Niżeli ich trzymać drzwi. Okej, oni mi znowu chyba przyjdą w tym samym czasie. Jak odgonić tego balon śmiecia? Co ja muszę zrobić? Kurna. Nie mogę, muszę... O, gra jest lekko bugnięta. Nie mogę od razu włączyć energii, gdy... Kurna, on tutaj stoi. Frajer parszywy. Jak ja mam go odpędzić? Dobra, Freddy się wychylił, Bonnie jeszcze stoi. Jak wygląda sytuacja z czasem? Hello, motherfucker. Freddy jeszcze nie podszedł, Bonnie się jeszcze nie wychylił. Dobra, jest tu. Freddy jest też tu. Możliwe, że przyjdą w tym samym czasie. Znowu. Freddy przyjdzie.
Bonniego będę musiał przytrzymać. 5. Hodor. No, ale jesteś chamski. Ale zdążę? Zdążę! O! To było w cholerę chamskie. Czemu ja nie mogłem trzymać energii, trzymać tego, drzwi, gdy energii nie ma? Ale to było chamskie w ciul. Freddy mi znowu zaraz przyjdzie. Kurwa. Chciałem holdnąć door, ale kurna, dobrze tego, że zdążyłem się ukryć ostatecznie. Czyli chowanie jest najbezpieczniejsze na chwilę obecną, czyli trzymanie drzwi jest ostatecznością. Będzie widać, jak przyjdzie? Było widać, jak przyszedł. Hide in the box. I jeszcze wyłączył mi energię, dobra. Na jedno wyszło. Czy oni w ciemności są zwykłymi tymi? O kurde, dobra. Ciekawe. Dobra, Bonnie jest tu, Freddy jest tu, Bonnie zaraz może mi przyjść. Mogę holdnąć drzwi, ale niezbyt chcę ryzykować, skoro mam tylko do czynienia z dwoma. Chcę zachować te drzwi, bo boję się, że jeżeli oni faktycznie walną tam kilka razy, to nie będę w stanie ich trzymać. Ach. Dobra, Bonnie zaraz przyjdzie. Freddy jest tu. Czyli będę musiał się wrócić. Energia mi padnie. Tak. Know it. A suspicion mi o wiele szybciej rośnie, gdy jest kurna ciemno. O, nie wiem, czy zdążę. Kamery. Freddy zaraz mi przyjdzie, będzie bił w drzwi. Proszę idź jak najdłużej, żeby suspicion mi zszedł. Dobra. Czas się ukryć. Dobra, Fredongo, jak z Bonim. Bonnie. Dobra, muszę iść się ukryć. Hide in the box.
Chciałem przytrzymać faktycznie drzwi, ale nie wiem, czemu nie mogę trzymać tych drzwi, gdy jest ciemno. Może to jest coś związanego z lorem. Ewentualnie, żeby nie było po prostu łatwo. A, Freddy zaraz przyjdzie. Znowu do pudła muszę lecieć. A, god damn it. Przyjdziesz tutaj? Oczywiście. Czekać i hide in the box. Nie, suspicion faktycznie rośnie tak samo, jak jest światło albo nie ma światła. Okej. Bonnie, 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 gdzie może być Bonnie? Czy jest przy drzwiach? Nie ma. Dobra. Freddy, Bonnie są blisko. <clears throat> O, nieważne. Druga noc za mną. Nice, nice. Podobuje mi się ten fakt. O co chodzi w ogóle z tym, że to jest ruina? Dobra, zobacz. First night, find him. Find him? What do you mean by that? Find him. Znowu mogę zagrać jedynie w pierwszą noc. Dobra. Możliwe, że wrócę do tej gierki, bo widać, że chyba muszę coś jeszcze zrobić, żeby zyskać więcej gwiazdek, bo jedną gwiazdkę zyskałem za taki zwykły ending. Gierka wygląda zajebiście. Jeżeli wiecie, co muszę jeszcze tutaj zrobić, żeby jakkolwiek coś dodatkowego odkryć, żeby mieć jakieś, nie wiem, dodatkowe gwiazdki, dodatkowe endingi czy coś, to mi piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Wytłumaczcie mi też fabułę, proszę was, bo ja jestem ciulowy, jeżeli chodzi o książki. Ja jedynie znam FNAFa od 1 do 6 i mniej więcej Security Breach. Z wami był Chucken. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. To był Playable Teaser Project Box FNAF. Widzimy się w kolejnym odcinku. Czyli jutro, nie? Chyba. Do następnego. Cześć, cześć!